Jest kolej. Zaciąłem ostro. Jest kolejna ryba w kulach, ale chodzi, ale chodzi. Co to takiego? Walka piękna. Patrzcie na kija, jak się gnie. Ale chodzi. Ale chodzi. No, ja słuchajcie, w drodze na łowisko. Wieje strasznie, ale tu się w trzcinach schowam. Minimum sprzętu, wiaderko, pokrowiec, plecak. Tak jak lubię. No słuchajcie, ja już na miejscu. Wieje silny wiatr, tutaj troszeczkę tak schowany, można powiedzieć, jestem w trzcinkach. A to na razie może nie. Schowałem się w trzcinkach i zaraz zobaczymy, co to z tego będzie. A może jeszcze przejdę, zobaczę kolejne stanowisko. Ale nie, tutaj już się rozszerza. Tu będzie płyciej. Tu już będzie płyciej. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, wiatr szumi, słyszycie na pewno. Ja się tu trochę schowałem w trzcinkach z jednej, z drugiej strony. A tutaj łowisko mojego dzieciństwa. Zresztą, no to jest łowisko, pierwsze łowisko, które daje ryby. Właśnie taką porą koniec zimy, przedwiośnie. Też trzeba trafić, bo nie codziennie tutaj jest. To jest kanał wychodzący z jeziora. On wpada do morza. Dawniej to tu było Eldorado. Z tym, że no zrobili tamę, wybetonowali brzegi tam niżej. No i ta ryba już tak z morza chętnie nie nachodzi przez tą tamę. Ale mimo wszystko można fajnie połowić. Innych alternatyw na razie nie ma, dlatego jestem, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Dzisiaj słuchajcie, też trochę inaczej, bo na bacika od razu sobie podpórkę też wezmę, żeby odkładać jak należy. Słuchajcie, zestawy mam przygotowane. O, to są te pudełka, co kupiłem na AliExpress. Mówiłem, że będą na spławiki, a patrzcie, tu się idealnie mieszczą trzy drabinki z zestawami. I zestawy się nie niszczą i tak dalej, także piękna sprawa. Wieje, za delikatnie nie będę brał, 3 gramy, nie wiem czy ciągnie, czy nie ciągnie, ale 3 gramy założę na początek. Najwyżej będę mógł wydelikatnić, wycienić wszystko. Bat siódemka, zestaw, tak jak mówiłem, wyszykowany, a wygruntuję tutaj i przejdę jeszcze tam dalej. Może będzie głębiej, ale wątpię w to, bo tutaj im bliżej, tym zawsze głębiej troszeczkę. Ale powiem wam, jakie jaja. Patrzcie, wpadła mi drabinka do wody.
A tutaj jest znajdka, spławik. Nie wiem, czy w tych kaloszach tu dojdę, bo tu od razu głęboko się robi. Zaraz podbierakiem wezmę. No, słuchajcie, jest znajdka, jest. Fajny spławiczek. Tutaj tylko oderwane to łóżko, dwugramowy. Z całym zestawem. Urwał się komuś. No to słuchajcie, jak jest znajdka, no to muszą być już ryby teraz. I można zająć się tym, co najważniejsze, zanętą oczywiście. Słuchajcie, mam tu nabrane do łowienia oczywiście pinka. No, gnojaczki, patrzcie, jak się skotłowały. Piękne gnojki. Oczywiście kukurydza, konopia do zanęty. No, moje ciasto. Ale są tu dwa ważniejsze elementy programu. Jedno to to. O, już nawet wody nie ma, to dobrze, słuchajcie. Pęczak w termosie, czerwony, zrobiony na owocowo i na czerwono. Chcę popróbować za płocią. Płoć lubi czerwony i wbrew pozorom zimną porą lubi zapach owocowy. No, część se wyjmę, część niech se zostanie w termosie jeszcze. To jest ważna część programu, no ale bardzo ważną częścią programu jest oczywiście zanęta. Słuchajcie, tutaj kilka pinek chodzi, bo dosypałem, miałem zrobioną zanętę na koszyk. Byłem raz na koszyk, zobaczcie, o tu jeszcze jakaś kukurydza. Byłem raz na koszyk zobaczyć, to taka zanęta była moja do koszyka. Efektów nie miałem, nie było ryby po prostu, ale to jest tak, to jest zanęta Classic Feeder czarny, Osmo, pół na pół z gliną. Ale do tego trzeba dodać odrobinę oczywiście pęczaku, nie za dużo na początek, bo jak nie będą brały, to przesadzę. Chociaż jeżeli jest tu ryba, to jest jej sporo. Odrobinę dowilżę wodą z kukurydzy, bo jednak trzeba tu skleić tą zanętę mocniej. Ona wypiła wodę. Dorabiałem, dosypywałem, kombinowałem. Także przetarta fajnie była, a teraz będzie dobra. Kukurydzy też odrobinę, ale bez przesady. Ale co na pewno muszę zrobić, to dokleić ją. Odrobina pinki. Także tak jak widzicie, zanęta bogata, ale tutaj jest tak, jak jest ryba, to jest, jak jej nie ma, to nie ma. A jak jest, no to musi się przy czymś zatrzymać, bo tu są płocie, krąpie, leszcz wchodzi. Także musi być ciekawa mieszanka. O, to będzie to. No słuchajcie, kuleczki wyszykowane. To już mogę wszystko pochować, co nie potrzebuję. Zestaw do wody i zaczynam nęcenie.
Sporo kulek, ale to jest w większości sama glina. Pół na pół mówiłem, a może nawet i więcej gliny jest. I wszystko. Przypony mam wyszykowane. Powiązałem, wczoraj też chwilę posiedziałem, powiązałem sobie przypony. Haczyk nie za mały, nie za duży. To jest dziesiątka Gamakatsu na przyponie 14. Zacznę może najpierw bezpieczniej od pinki. Wtedy odezwie się cokolwiek by tam nie stało. Powinno się odezwać. A zaraz będę kombinował kukurydza, ale mam też ciasto przecież. No, zobaczymy. Bo tutaj wiem, że połowili, ale tu jest tak, że jeden dzień będzie brała, bo jest ryba, drugi dzień będzie tak, że ta ryba wyjdzie z kanału, nie ma jej. Także tu jest też loteria trochę, mimo że to jest, tak jak mówiłem, o wczesnej porze roku. O, rybne łowisko, pierwsza rybka była. Na pinkę jednak. Kaczki się śmieją. Jest pierwsza rybka. O, fajnie chodzi. Fajnie chodzi. Co to takiego? Ale pięknie chodzi. Płoć. I o to chodziło właśnie mi. O płoć mi chodziło. Piękna sprawa, już mi się to podoba. Ale wieje, aż mi kija znosi do boku. Tu i tak jestem zasłonięty. Tam troszeczkę niżej to dopiero by było. O, o, o. Coś tam dziubie, ale delikatne brania. Jest kolejna. Ale chodzi, ta to chodzi lepiej. Ale walka. A, bo to nie jest płoć. No właśnie, i będzie trzeba chyba uciekać od pinki. Próbować na ciasto. Bo to niestety, ale chlapaczek. Chodź, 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 chodź. To jest, słuchajcie, chlapaczek, a nie o to mi tu chodzi. Właśnie je bym chciał eliminować z łowiska. Jak to zrobię, tego jeszcze nie wiem. Łyknął fest.
No, jeszcze wrócił do mnie. Dobra, skoro on tak, to spróbuję na ciasto. Kuleczka ciasta. Ale wieje, znosi wszystko. I jest na ciasto ryba. Co to takiego, znowu leszcz? Ale chodzi, ale chodzi pięknie. Lechol znowu. Leszczyk, na ciasto też leszczyk. Leszczyki weszły. Ach, niestety na ciasto też leszczyk. Spróbuję może podnieść troszeczkę zestaw do góry, żeby nie łowić samego dna. Ale ciasto dobre zrobiłem, bo nawet nie chcę tak spaść. No jeszcze ze 2-3 przepuszczenia tak zobaczę. Jest kolejna ryba. Ale chyba znowu leszczyk. Chodzi jak wariat. Nie, to nie leszczyk, słuchajcie. Piękna płoć. Przepiękna płoć. To już mi się podoba. Som. To jest przynęta. Moje czosnkowe. Tak rzucam trochę bliżej, żeby móc jeszcze kontrolować dobrze ten zestaw. I tak sobie też zanęciłem, żeby przytrzymywać, kontrolować spływ. A zaraz jeszcze na pęczak zobaczę czerwony. No to jest niefortunnie, bo wieje w przeciwnym kierunku do nurtu i wtedy to jest kiepskie trochę łowienie. Każdy to powie. I spławikowiec, i muszkarz, i spinningista na rzekach, na pstrągach. Najkorzystniejszy jest wiatr zgodnie z kierunkiem nurtu. Jest zaciąłem ostro. Jest kolejna ryba w kulach, ale chodzi, ale chodzi. Co to takiego? Walka piękna.
Ale leszcz daje. Chyba podpięty leszczyk, tak. Dlatego tak chodził. Zmniejszę grunt trochę, bo to tak być nie może. Podpięty. No jest kolejna rybka. Płoteczka. O, fajnie. Płotka to mi się podoba. Płotka mi się podoba. Ale jest za dolną wargę, co oznacza, że trzeba troszeczkę grunt zmniejszyć. O długość spławika i zawsze będę mógł skorygować sobie. Bo też nie chcę łowić tych leszczy. A one będą razem w łowisku. Coś trzeba kombinować, żeby wyeliminować leszcza. No i jest kolejna ryba. No to już po płociowemu chodzi, tak? Ale czy to prawda, czy nie, to zaraz się okaże. A skąd? I na pęczak chlapaczek. Co ja tu wykombinuję im? Już sam nie wiem. No to absolutnie żadnego gnojaczka na pewno nie próbuję. Nawet na pęczak czerwony. Leszczyk. No i coś ucichło. Pierwsza reakcja na kulę była od razu. A teraz coś przysiadło. I jest kolejna rybka. Już kawałek dalej na rozmyciu. Ale płotka, co mi się bardzo podoba. No spójrzcie, takie łowić, coś pięknego. Przepiękne płocie. O, beton, co to? Zaczep chyba. Zaczep. Coś zaczepiłem. A co to takiego? O, spójrzcie. Kolejna znajdka. Kolejna znajdka. A mówię zaczep, a to koszyk już pordzewiały taki. No ale jest znajdka. No i jest kolejna. Przytrzymałem, popuściłem i od razu branie. Ale to leszczyk.
Czyli te ryby się tu na zmianę będą kręcić. Ale patrzcie, znajdka była spławik, są ryby. Jeszcze koszyk wyjęłem, to już w ogóle, to jakie powinny być giganty, jak dwie znajdki. I to jeszcze jak, podczepiony na haczyk. Ale kapryszą te ryby dzisiaj, bo to widać po braniach, to nie jest to, co tutaj powinno być. Tutaj wsad, ryba, wsad, ryba, tak to powinno wyglądać. Ten wiatr to powoduje prawdopodobnie. Ta woda nie idzie tak, jak powinna iść. No i jest kolejna rybka. O, piękna. Piękna płoć. No, trzeba coś spróbować, bo rybka sobie była, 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 a teraz się skończyła. Odrobinę pęczaku, zobaczymy, co one na to. Od razu ryba. Tylko donęciłem pęczakiem z procy. No, to jest płotka, trzeba ją pobudzić. Płotka lubi, jak coś się dzieje. No to dopóki pęczak mam, to od czasu do czasu strzelę. No nic, rybki są i nawet jako tako biorą. Ale chwila przerwy, trzeba napić się herbatki. Ręka odpocznie, bo na tym wietrze to jednak ten bat, on miota go w lewo i w prawo. Herbatka i łowię dalej. No to wracam do gry. Ale walczy. Uuu, to już jest płocisko. To już piękna płoć. To już, słuchajcie, piękne płocisko. No, to już piękne płocisko było. Jednak ciasto. To ciasto jest niezawodne. I jest kolejna. Piękne branie, piękna ryba, piękna płoć. Piękna płoć. Ciasto na ciasto. No już dziubie. Dziubnij, łyknij i jest. Długo trzeba dać im. Przepiękna. Przepiękna. No ale dłużej dałem i już trzeba wypychać, używać. No ale pewnie łyknięte ma wtedy.
No i kolejna. Swobodny spływ. Jest tutaj receptą dzisiaj. No ta już fajniejsza, słuchajcie, ta już fajniejsza. No, już chciałem zacinać, a trzeba dać i dopiero. Chwilę trzeba było dać jej. A już bym falstart zrobił, przyspieszył zacięcie. No coś pięknego takie łowienie, niesamowite. A tak wieje, ma łba nie urwie. I na ciasto. O, coś ciekawego. Chyba że leszcz. Jak nie leszcz, to będzie fajna ryba. O, jak chodzi pięknie. Ależ pięknie chodzi. O, płocisko piękne. Piękna płoć. Przepiękna. To jest piękne płocisko. No ta już powalczyła. Już się zastanawiałem, czy podbierak brać. O, ho, ho. Coś fajnego. Coś fajnego, ale chodzi. Ale chodzi. Piękna płoć. Przepiękna. Przepiękna płoć. A to co to takiego? Co to jest? Podpięty leszcz, tak obstawiam. Patrzcie, jak się kignie. Co to jest? Ależ chodzi. Ależ chodzi. I spadł. Podpięty leszcz na 100%. No słuchajcie, tak jak widzieliście, wieje niesamowicie, ale piękne łowienie, mimo że dzisiaj można powiedzieć, że nie brały. To takie brania wymuszone. Tutaj wędkarzy troszeczkę jest i nie bardzo widać, żeby tak jakoś łowili szczególnie. No ciasto zrobiło dzisiaj robotę, dlatego zobaczmy ryby. No to słuchajcie, zobaczmy ryby, bo coś tutaj jednak połowione dzisiaj było. O, spójrzcie. Pięknie płoci pociągnięte. I co mnie najbardziej cieszy, że same płocie.
Tych leszczy udało mi się uniknąć. Piękne rybki. Piękne, pięknie połowione. No tak jak widzieliście, przepiękne łowienie, piękne płocie, no fajne sztuki się trafiały, trochę mniejszych, trochę większych. W końcu można powiedzieć, że się wyłowiłem, bo na lodzie była bida. Później tak krążyłem troszeczkę po łowiskach, no i wróciłem na łowisko mojego dzieciństwa. Ciasto zrobiło robotę, mimo chimerycznych ryb. Piękne płocie połowione, także jestem bardzo, bardzo zadowolony. No ale na dzisiaj, słuchajcie, na dzisiaj już będę kończył. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.